Monitoring jest sprawdzonym rozwiązaniem wpływającym na poprawę bezpieczeństwa. W Policach obserwuje nas trzynaście kamer, mimo to są miejsca, w których regularnie dochodzi do aktów wandalizmu. Ponad dwadzieścia lat temu Police były pierwszą gminą w kraju z systemem wizyjnego monitorowania miasta. Pierwsze dwie kamery pojawiły się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku i zostały skierowane na newralgiczne punkty miasta. Rok później pojawiły się trzy kolejne. Efekty były widoczne już po kilku tygodniach. Mówiło się wówczas o spadku przestępczości nawet o sześćdziesiąt procent. Obecnie w Policach podgląda nas trzynaście kamer.
Wszystkie kamery są wysokiej rozdzielczości, więc jeżeli jest nagrana osoba, która czegoś się dopuszcza i jest na tyle duże zbliżenie, ta kamera zostanie zbliżona w tym momencie na tą osobę, to oczywiście jest możliwość rozpoznania twarzy. Natomiast one są zawieszone wysoko, często obejmują taki plan ogólny. No i jeżeli nagra się zdarzenie w takiej sytuacji, no to nie zawsze te twarze się da tam rozpoznać.
Kamery mieszczą się w okolicy ulicy Piłsudskiego, Zamenhofa, Wyszyńskiego, Wróblewskiego, Bankowej, Grzybowej, Przyjaźni, dwudziestego szóstego kwietnia, a także przy Placu Chrobrego i przy największym centrum handlowym w Policach. W ostatnich miesiącach wandale szczególnie upodobali sobie grillowisko za szkołą podstawową numer osiem, dewastując drewniane ławki i stoły przeznaczone do rekreacji.
Kamera za szkołą podstawową numer osiem obejmuje polanę, natomiast ona jest ustawiona w takim sekwencyjnym nagrywaniu, przeskakuje, obejmuje pewne obszary w tym rejonie i kiedy została ona zamontowana jako jedna z ostatnich kamer, było to ściśle powiązane z inwestycją na terenie szkoły ósemki, tym placem zabaw, który tam jest, więc ona przede wszystkim większość czasu nagrywa teren szkoły, ten nowy plac zabaw, po części pętlę autobusową i po części także te wiaty, odkąd, odkąd powstały na terenie Polany. Natomiast są to nagrania, które co kilkadziesiąt sekund przez chwilę się pojawia.
Po latach eksploatacji kamery zostały wymienione na nowoczesne z osobnymi dyskami pamięci, lepszą jakością obrazu i zapisu. Ich zasięg nie obejmuje jednak wszystkich newralgicznych miejsc. Mimo to nie brakuje sytuacji, w których pomogły szybko podjąć interwencję. Na razie nie ma planów zwiększenia liczby kamer w mieście.